W dzisiejszym odcinku automatyzacja procesów biznesowych. Brzmi groźnie, brzmi nieznanie, enigmatycznie. Spróbujemy troszkę rozjaśnić. Moim gościem jest Krystian, który automatyzacją procesów zajmuje się od lat czterech i na pewno wiele wie w tym temacie. Co to w ogóle jest automatyzacja procesów biznesowych?
O, no to jest dość szeroki temat.
Po co się to robi?
Wiesz co, może zacznijmy od tego, czym jest ta, tak naprawdę ta automatyzacja, bo to można rozumieć na, przez pryzmat tak naprawdę wielu koncepcji.
Mhm.
I standardowo w firmach dużych, małych, średnich kładzie się nacisk na wydajność e, pracowników. I w takich e, firmach typu e, kilkuosobowych, kilkunastoosobowych e, priorytetyzowanie zadań e, dla pracowników polega na tym, żeby się zajmowali tymi najbardziej, najważniejszymi rzeczami.
Mhm.
A odpisywanie na maile, jakieś automatyczne e, odpowiedzi, zbieranie leadów i tego typu rzeczy, no to one nie są specjalnie ważne i nie przynoszą specjalnie dużo e, zysku, no ale to trzeba je, trzeba je w jakiś sposób wykonać.
Ale trzeba je zrobić.
No i to są też najczęściej takie zadania powtarzalne, zadania, e, które jak ktoś wykonuje cały czas, na przykład odpowiada na tego samego maila albo ten sam lead zbiera, wykonuje powtarzalną czynność po raz setny, no to wchodzi ci do tego jeszcze ryzyko błędu ludzkiego.
Mhm. Tak, bo jest monotonnie, rutynowo, łatwo coś przeoczyć.
Tak, tak. No nikt się nie chce tym zajmować. Często jest to powiązane z jakąś taką specyficzną wiedzą z danej branży, więc tu mamy też, wchodzą takie ryzyka jak e, rotacja pracowników, wdrażanie nowych pracowników, gdzieś ta wiedza może zaginąć. Często nie jest to udokumentowane. No i w automatyzacji staramy się właśnie powybierać takie, takie czynności w procesie biznesowym w firmie, które, które może, którymi może zająć się system. I tu mówimy o takich automatyzacji od takich najprostszych rzeczy typu wyślij maila, zrób coś tam, kliknij coś tam, poprzez szerokie integracje z systemami enterprise'owymi, z rozwiązaniami dostarczanymi na przykład do księgowości, do obsługi maszyn, do raportowania.
Mm.
Wszystkie takie rzeczy, które na co dzień są potrzebne w firmie.
Okej. Ale na większą skalę?
Tak, na większą skalę też. No, dałem przykład takich małych firm, bo w małych firmach najczęściej odbija się to o priorytetyzowanie zadań, żeby te mało priorytetowe zadania wykonywały, wykonywały automaty.
A w takich już większych korporacjach, firmach, które mają tysiące pracowników, nawet te takie korowe systemy mogą działać, mogą być zautomatyzowane.
Mhm. Czyli generalnie automatyzujemy po to, żeby było łatwiej, prościej, bez błędów i, i żeby skupić się na ważnych rzeczach, a nie na tych, które, które możemy pominąć.
Tak, żeby tutaj, tak, żeby też odciążyć ludzi w tej pracy, nie? Są takie statystyki na przykład, jeśli chodzi o osoby sprzedażowe, że w sprzedaży średnio trzydzieści dwa procent czasu jest poświęcane na rzeczy inne niż faktyczny, faktyczna sprzedaż i kontakt, nie? To jest uzupełnianie jakichś raportów, właśnie zgłaszanie leadów i innych takich pobocznych rzeczy, które no nie są, nie są najciekawszymi rzeczami na świecie. No i właśnie dzięki zastosowaniu automatyzacji możemy odciąć ten kawałek tego tortu i dać go gdzieś indziej.
Jakbyś mógł zebrać jakieś y, kilka zalet tego, tej automatyzacji, to, to, to co byłoby najważniejsze?
Najważniejsze, no nie ma czegoś takiego jak najważniejsze, nie? To jest, zależy bardzo od przypadku, w którym, który rozpatrujemy, bo dla jednej firmy znaczenie może mieć to, żeby nie popełniać, nie były popełniane błędy przy wykonywaniu zadań.
Mhm.
Dla innych firmy może być to, żeby raporty były generowane i monitorowane odpowiednie metryki. No to jest bardzo, bardzo szerokie pole w automatyzacji tego, co można tym osiągnąć i co, co tak naprawdę ma wartość.
Aha.
No i kogo nie zapytasz, kto wprowadza automatyzację w jakiejś firmie, ten powie ci, że dla nich liczy się coś innego.
To znaczy, że musi być ileś rozwiązań, skoro tych przypadków jest, jest mnóstwo.
Znaczy tak i nie. Tak, rozwiązań jest bardzo dużo. Można korzystać z takich rozwiązań dedykowanych pod przypadki użycia, które na przykład są spinane z jakimiś MailChimpami albo innymi usługami do komunikacji, na przykład z klientem.
Mhm.
No, są też, są też rozwiązania, które działają stricte w, w zakresie orkiestracji na przykład mikroserwisów w chmurze, nie? No, jakby przekrój jest ogromny tego, ale generalnie opiera się to wszystko o tworzenie procesów biznesowych, o jakąś taką wspólną notację, ustalenie wspólnej notacji dla, dla tych przepływów, udokumentowanie tego, żeby ta wiedza nie zaginęła razem z pracownikiem, który wyjdzie na przykład do żabki.
Okej.
No ale tak.
Piotrek, pozdrawiamy.
No. Jak jest to w taki sposób udokumentowane, systemy mogą sobie działać według takiego zdefiniowanego schematu, no to mamy Taką powtarzalność też tego procesu, że zawsze wiemy, w jaki sposób on zostanie wykonany, nie, nie dajemy tutaj pola na jakieś odstępstwa od, od takiej regularności. Co też daje taką pewność osobom z biznesu, że to, co oni mają, faktycznie działa w taki sposób, jak powinno i to, jak oni chcą realizować swoje procesy, zostanie zrealizowane przez system dokładnie w taki sposób, w jaki zostało to zamodelowane.
Mhm.
No i tutaj mamy tych rozwiązań dużo, mamy rozwiązania I B M-owe, mamy rozwiązania OpenTexta, mamy jakieś w A W S-ie mamy Step Functions, tu trochę, trochę inaczej to też działa, ten Step Functions, ale generalnie można też to podpiąć pod automatyzację. No i mamy też Camundę, w której ja się specjalizuję. No i Camunda, Camunda to jest taki startup z Niemiec, który jest najszybciej rosnącym startupem i oni zrobili właśnie swój produkt, Camundę właśnie, do obsługi procesów biznesowych. I zrobili to zarówno dla orkiestracji mikroserwisów, dla <laughs> i orkiestracji e, ludzi.
Co to jest ta orkiestracja? Aha.
E, Co jest orkiestracja? No, orkiestracje tak naprawdę to są, jak są nawiązywane interakcje między różnymi jednostkami. Nie? Tu w przypadku orkiestracji mikroserwisów e, mówimy o tym, że jakieś mikroserwisy muszą działać e, synchronicznie wobec siebie, e, muszą wykonywać jakieś kolejne, kolejne e, czynności, oczekując na zakończenie innego mikroserwisu.
Mhm.
To oczywiście można rozwiązać też innymi sposobami, niekoniecznie automatyzując to przy pomocy takich narzędzi właśnie jak Camunda, bo tam możemy przez jakąś szynę danych się komunikować i tak dalej, i tak dalej. No ale generalnie, generalnie dzięki tej automatyzacji, utworzeniu takiej ujednoliconej struktury i takiego modelu procesu biznesowego, możemy, możemy trzymać nad tym kontrolę, możemy widzieć, co się dzieje w naszym systemie. Daje to nam taki ogólny ogląd tego, co właściwie się dzieje z naszym procesem. I tak samo na przykład w przypadku operacji wykonywanych manualnie. Tu mamy coś takiego jak orkiestracja zadań, czyli na, najczęstszy przypadek w sumie w, w firmach, gdzie mamy jakąś albo rekrutację, albo jakieś przetwarzanie dokumentów, że ktoś musi przyjść, klepnąć, tak, ktoś musi coś potwierdzić, ktoś musi wykonać jakąś czynność manualnie i poinformować następną osobę o tym, że ona musi przetwarzać dalej ten proces.
Mhm.
Generalnie w, możemy też skorzystać z czegoś takiego jak B P M N.
Aha. No właśnie, cóż to takiego, ten B P M N, bo dużo się słyszy o tym.
No i to jest,
Automatyzacja procesów B P M N.
tak, no B P M N to jest notacja, którą się stosuje w, do mapowania tak naprawdę tych procesów biznesowych. I wygląda to mniej więcej w taki sposób, że ta notacja dostarcza, dostarcza Predefiniowane elementy.
Notacja, czyli sposób zapisu przedstawienia.
Tak, tak. To jest, można nazwać takimi bloczkami, takimi kwadracikami, trójkącikami, różnymi rzeczami, które rysuje się.
Diagramem. Mhm.
No i na podstawie tego rysunku potem system działa, ludzie mają działać też według tych, tych ustalonych schematów. No i takie, takie rozrysowane właśnie w tej notacji B P M N schematy możemy ładować do systemów, bo one są tak naprawdę pod spodem zapisywane jako X M L i jeżeli system ma jakiś silnik do przetwarzania tych X M L, to może postępować zgodnie z tym, co my tam sobie narysowaliśmy. Mamy rysunek, który, który jest zrozumiały zarówno dla osób technicznych, dla osób biznesowych.
Okej.
No te elementy są dość proste.
Mhm.
Są kwadraciki z oznaczeniami jakimiś tych elementów. No, jest sporo, ale są bardzo intuicyjne też. Osoby, które na przykład nie znają B P M N-u, jak zobaczą jakiś schemat, to mniej więcej czują, o co, o co chodzi, co tam się dzieje. I po, poza taką wartością dokumentacyjną tego, jest też tu właśnie wartość tego, że możemy załadować taki schemat do jakiegoś silnika przetwarzania procesów biznesowych, typu właśnie czy to Camunda, czy Activiti, czy jakieś, jakiekolwiek inne.
Aha.
No i system będzie się zachowywał w dokładnie taki sposób, w jaki my sobie narysowaliśmy wcześniej. To może się wydawać takie nie, niezbyt, niezbyt ciekawe, nie przynoszące wiele zysków. No ale tutaj tak naprawdę zyskiem jest taka wspólna platforma komunikacji biznesu z I T. To są jakby dwa, dwie perspektywy.
Mhm.
Dla, dla nas, dla nas na przykład proces rekrutacji, napisanie systemu rekrutacyjnego, to proces rekrutacji jest dość skomplikowany. A dla biznesu na przykład, no to jest proste, tak?
To proste, tak?
Wystawiamy ofertę, przychodzi osoba, robimy mu interview i jest, nie?
Formularz jakiś, tak i, i już.
A z perspektywy takich osób, takiego systemu, no to to jest znacznie więcej wymagań, bo trzeba, to C V trzeba gdzieś przechować, trzeba sprawdzić, czy mamy pozwolenie na przetwarzanie danych osobowych, trzeba coś tam zrobić, trzeba pozbierać te C V, trzeba się skontaktować z kandydatem, trzeba go zaprosić na rozmowę, trzeba zaprosić na rozmowę osoby, które mają przeprowadzić tą rozmowę.
Okej.
A co jeśli nie mogą, to trzeba dogadać to z kandydatem. No i tłumaczenie takich rzeczy biznesowi na podstawie, na podstawie systemu i zbudowanie systemu, który miałby realizować taki proces, no im bardziej, im, im dalej w las, tym więcej drzew, nie?
Tak.
Im, im bardziej zaczynamy rozkminiać, e, co ma się dziać w tym systemie, tym bardziej to jest skomplikowane. A z perspektywy biznesowej to jest, no, ma, mamy wakat, zatrudnij, nie?
To jest zadanie, system, tak, tak, system, system rekrutacyjny. Jasne, jasne. I w jaki sposób te, te diagramy przekładają się na, na, na działające oprogramowanie?
No właśnie za pomocą takich silników, które, które są Można wbudować w swoją aplikację albo można postawić je obok. Tak jak na przykładzie tutaj Camundy mogę powiedzieć w sumie najwięcej.
Aha.
No bo to Camundę możemy na przykład mieć jako zaembedowany silnik w naszej aplikacji, gdzie to jest tak naprawdę dodanie dwóch, dwóch linijek kodu w Javie i już mamy działający, działający silnik, który zaczytuje nam te B P M N-y i dostarcza nam mnóstwo funkcjonalności, typu właśnie przetwarzanie tych procesów, orkiestrację ludźmi, orkiestrację serwisami, jakieś D M N, o, to też jest właśnie kolejny element tego modelowania. Mamy wsparcie dla D M N-ów, czyli taki tabel, tak, to są takie tabele decyzyjne, gdzie przy pomocy takiego języka, który się nazywa F I L, skrót jest od Friendly Enough Expression Language, więc no to już chyba mówi samo za siebie, co, jak to jest czytane.
Co to jest ten D M N?
To jest taki język zrozumiały dla biznesu i dla I T, warunków jakichś, że jeżeli zostanie jakiś spełniony warunek, na przykład jakaś faktura będzie na powyżej trzydziestu tysięcy, no to rating ryzyka dla tej firmy się podnosi, zmniejsza, cokolwiek, nie?
Co, ten D M N ułatwia podejmowanie decyzji, tak? Czy umożliwia podejmowanie decyzji?
Tak, no sa-, sama, sama, sama nazwa tabela decyzyjna mówi o tym, do czego to służy, nie? Często jest to na przykład taka sytuacja, że e, przychodzi ktoś e, z biznesu i mówi, no wiecie co, ten proces to e, ja chcę, żeby teraz on działał troszeczkę inaczej, nie?
Aha.
E, ale ten proces na przykład działa dla wielu działów. No i on mówi, że dla mojego działu ja chcę, żeby on działał inaczej, zmieńcie mi to. No ale wytłumacz takiej osobie konsekwencje, że ta zmiana wpłynie jeszcze na ten dział, na ten dział, nie możemy zmienić bezpośrednio tego procesu, tylko to trzeba by nowy, bo tamte trzeba utrzymać do pozostałych działów, a tu trzeba coś tam. No i takie tłumaczenie rozwiązań technicznych, że tutaj ograniczają nas jakieś rozwiązania techniczne, tu trzeba więcej nakładu pracy, no i zwykle się nie podobają osobom biznesowym, od których tak naprawdę zależy to, jak działa oprogramowanie, które robimy. Więc tutaj, tutaj daje to takie bardzo potężne narzędzie przekonywania, że, e, dla osób I T, że no wiecie co, możemy wam zrobić tą zmianę, ale musicie być świadomi konsekwencji. Zobaczcie, jak my tu przesuniemy ten bloczek w procesie, no to tu wam się wysypie, tu, tu wam nie będzie działał ten proces.
Dużo więcej widać, nie? Można sobie to wyobrazić.
Tak, tak. Jeżeli byśmy nie stosowali silników B P M N-owych, no to działanie takiego systemu, raportowanie jakichś obciążeń, na przykład jakichś serwisów, jeśli chodzi o stronę techniczną, czy obciążenie jakichś działów, jeśli chodzi o realizację zadań manualnych przez ludzi, no to wszystko mamy tutaj ładnie na tym diagramie pokazane. A w przypadku niestosowania takich silników, no to musimy specjalnie wziąć tych programistów, napiszcie nam jakiś parser, który zrobi nam raport, weźcie nam to do jakiejś C S V-ki, wyeksportujcie, czy do jakiegoś Excela, czy zróbcie nam zrzut z bazy tego, co tam się działo, ile to trwało i tak dalej, i tak dalej, nie? No i to trzeba znowu definiować te wszystkie rzeczy A tutaj na przykład w przypadku Camundy właśnie mamy rozwiązanie praktycznie gotowe.
Powiedz coś może więcej o Camundzie. Dlaczego, dlaczego akurat to rozwiązanie?
Szczerze, dla mnie Camunda jest takim najbardziej przyjemnym silnikiem pod kątem graficznym, bo już ona się odforkowała od takiego rozwiązania Activity.
Mhm.
No i dobudowali dużo elementów, poprawili, szczególnie, że dostarczyli swoje kolejne komponenty do tego silnika, właściwie takiego całego stacku narzędziowego, którym jest Camunda.
Mhm.
Dostarczyli Cockpit, dostarczyli Optimize'a, dostarczyli, dostarczyli Cavimo, bardzo dużo takich elementów, które no, w pracy nad systemami realizującymi procesy biznesowe są no, niezbędne, a wcześniej te rozwiązania były no, raz, że nieprzyjemne graficznie, a dwa, niektóre w ogóle nie istniały, nie? No i to jest taka ich przewaga bardzo mocna nad konkurencją.
To jest tylko dla dużych, czy dla małych również?
To jest dla wszystkich, no, to jest darmowe, w wersji community jest to darmowe, każdy, każda firma może sobie na tym oprzeć swoje procesy biznesowe, tylko też kwestia jest taka, jaką to ma wartość, nie? Trzeba się zastanowić nad tym, co my tak naprawdę chcemy uzyskać od systemu, żebyśmy mogli wyspecyfikować, czy to jest rozwiązanie dla nas, nie?
Mhm. Tak. Jeżeli taki proces już sobie zrobimy, wymyślimy, no to oczywiście możemy go udoskonalać, nad nim pracować, czyli optymalizować. Mamy jakieś narzędzia do tego, żeby sobie sprawdzać, co działa, co mogłoby działać lepiej?
Tak, akurat w stacku Camundy mamy takie, takie narzędzie, się nazywa Optimize. No i to jest taki bardzo mocne narzędzie dla osób właśnie biznesowych. Ono, w tym narzędziu możemy tworzyć sobie raporty, możemy mieć na żywo podgląd tego systemu, co się, co się dzieje, nie, da, nie dając tak naprawdę dostępu do samego systemu e, użytkownikom biznesowym, no bo nie chcielibyśmy, żeby coś tam nam nagrzebali, nie?
Mhm.
E, Niech sobie podglądają te procesy, jak one działają, e, jaki performance mają użytkownicy, jakie performance mają inne systemy, z którymi się komunikujemy, czy to jakieś O C R, nie O C R, inne rzeczy, żeby oni mogli sobie te decyzje biznesowe podejmować, gdzie, gdzie chcieliby większą alokację zasobów, czy to ludzkich, czy jakiegoś nowego oprogramowania, czy systemu.
Aha.
Jeśli chodzi o Optimize'a, no to możemy sobie podejrzeć takie, takie rzeczy, które się dzieją w systemie, ustawiać na to alerty i na to w odpowiedni sposób reagować.
Okej.
Tylko że to już nie jest jakby część też tego narzędzia, żeby reagować na to, ale na przykład możemy mieć w tej Camundzie proces biznesowy, który obsługuje nam takie właśnie awarie, sytuacje awaryjne, co mamy zrobić w danej sytuacji, nie?
Mhm.
I w tym momencie nie ma, nie ma jakiegoś zabiegania, że a kogoś nie ma, ktoś jest na urlopie, nie? I co zrobimy? No nic nie zrobimy, bo nikt nie podejmie tej decyzji. A tu mamy w tym momencie już cały model stworzony postępowania, no i w tym momencie wszystko dzieje się właściwie samo.
Super. A są jakieś, nie wiem, symulatory tej automatyzacji, żeby można sobie było, nie wiem, zasymulować coś takiego, zbudować sobie coś i pobawić się?
Tak, tak, są. To, żeby się pobawić, no to mamy takie podstawę, podstawowe w Camundzie na przykład jest webowa aplikacja do modelowania procesów, gdzie można je uruchamiać i patrzeć sobie, jak to będzie się działo, nie? W, w jakiej sytuacji.
Co to da? Mhm.
Możemy zamodelować sobie ten nasz proces i na przykład szukać w nim, szukać dziury w całym tak naprawdę, nie? Co, czy, czy spełniliśmy wszystkie możliwe scenariusze, czy w jakimś przypadku nie zapętlimy się i nie będziemy na przykład zwracać cały czas za przesyłkę komuś pieniędzy, tak?
Jasne.
Bo no, scenariusz jest od groma, nie?
Mhm.
Co, co branża, to można sobie wymyśleć, wymyśleć swój scenariusz.
Mając taki rozległy system, który sobie jakoś tam działa, czy napotykamy problemy z, z wydajnością? Że on gdzieś może nie dawać rady, bo za dużo ma zależności, za dużo się dzieje.
O, znaczy tak i tak i nie. To też no, wszystko zależy od przypadku, nie?
Aha.
Jeżeli mamy przypadek, w którym stosujemy Camundę do orkiestracji systemów i ludzi, gdzie mamy zadania użytkowników, no to taki performance rzędu, że chcemy, żeby coś się przetwarzało na milisekundy, no nie ma specjalnie znaczenia, bo czy użytkownikowi zostanie zadanie wystawione trzysta milisekund wcześniej czy później, to dla użytkownika nie ma, nie ma specjalnie znaczenia. Ale jeśli stosujemy Camundę w ten drugi sposób, czyli jako orkiestrator mikroserwisów, no to tutaj zaczynamy napotykać na problemy typu bottlenecki na bazie danych i performance'owo faktycznie może, możemy tutaj przy dużym obciążeniu mieć problemy.
Mhm.
Z tym, że Camunda też w pewien sposób podchodzi, próbuje rozwiązać ten problem. Camunda jest skalowalna, jest w chmurze, możemy sobie tych instancji postawić ile, ile sobie będziemy chcieli, ale zawsze będziemy mieli ten bottleneck w postaci bazy danych. Dlatego właśnie powstało takie drugie rozwiązanie, które nazywa się Zeebe. I to jest rozwiązanie właśnie, to jest taka Camunda tylko do orkiestracji mikroserwisów, gdzie te czasy faktycznie mają jakieś znaczenie strategiczne, gdzie faktycznie chcemy performance'owo wypaść jak najlepiej.
Mhm.
No i to też jest technologia oparta o modelowanie tak naprawdę interakcji między serwisami za pomocą tego B P M N-u, czy to z szyną danych i też możemy to skalować sobie w chmurze, czy gdziekolwiek sobie to wymyślimy postawić. Mamy to rozwiązanie na Kubernetesach i tam już bazy danych nie mamy. Tam jest customowe rozwiązanie opracowane przez Camundę na to, jak, jak współdzielić, jak zrobić skalowalność właśnie z pominięciem tego bottlenecka.
Strasznie tego dużo. Krystian, bardzo Ci dziękuję. Dowiedziałem się wielu ciekawych rzeczy. Mam nadzieję, że Wy też. Jeżeli mielibyście jakieś pytania albo, albo chcieli się podzielić Waszymi doświadczeniami, piszcie w komentarzach. I do następnego odcinka.